Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Overwatcha. Oczywiście na samym początku zostawcie taktyczną łapę w górę, żeby ten materiał trafił do jak największej ilości osób. I co tu się dzieje w ogóle? Wrzuciło mnie przed sekundą do gierki, od razu zacząłem nagrywanie, słuchajcie. Dzisiaj gramy sobie Roadhogiem, w końcu jakąś postacią, którą lubię grać i mniej więcej umiem grać, przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak nam to pójdzie, moi drodzy. Tu mi coś skacze, jakiś mały pierdek. Gdzie jesteś, kolego? Tam jesteś, koleżanko. No pokaż się, pokaż się, pokaż się. Pokaż mi się, zobaczymy. Dawno nie grałem Roadhogiem.
Moi słudzy nigdy nie umierają.
Pięknie, tutaj jakieś... Jakieś rozegrania są. Ale będzie skupiania tutaj. Leżeć. O nie. Ładuj. Leżeć. Co to za mecz jest w ogóle? <laughs> Co to za mecz jest? Co trwał minutę?
Zwycięstwo.
Ja bardzo przepraszam. Ale co tu się odjebało?
Najlepsze zagranie meczu.
Czemu ten mecz trwał pieprzoną minutę?
Moi słudzy nigdy nie umierają.
O wow! O wow!
Dwóch zabitych.
To było odjebane perfekcyjnie. Mariusz, nice Mariusz, aż ci dam łapę. Nie, no Lukas powinien dostać, zjebałem. Dajcie Lukasowi!
Świetnie.
Pięknie, Lukas, brawo, zasłużyłeś. W sumie też Anna zasłużyła bardzo dobrze. Co, co tu się stało przed sekundą? Dobra, to był najmecz, najkrótszy mecz w historii Overwatch. To wam od razu mówię. <laughs> O cholera. Serio, nie spodziewałem się. Tak jak mówię, dzisiaj będziemy grać sobie Roadhogiem następny e, odcinek naszego challenge'u. Możecie napisać e, pod tym materiałem, e, jaką chcecie zobaczyć następną postać. Mi się wydaje, że nie wiem, czy skończymy najpierw te wszystkie postacie, później zajmiemy się jakimiś jeden na jeden i tak dalej, i tak dalej. Czy, czy zrobimy jakoś inaczej. Później wracam może jakieś rankedy. O, szybko mecz znalazłem, także nie narzekam, ale ten mecz był bardzo dziwnym meczem.
Podróżujesz na drogę sześćdziesiąt sześć.
To jest potyczka? Chyba potyczka, bo nam za szybko znalazła. Obrona, o dziwo. Dobra, Roadhog.
Wybierz postać.
<clears throat> Bardzo ładny jest ten skin. Kurde, tak mi się podoba. Czerwononosy Roadhog. O, w ogóle patrzcie, jaką mam ładną koszulkę, bo wam nie pokazywałem. Siła. To jest Dumble Ball. Koszulka warszawskiego Koksa. Jeśli chcecie, to zapraszam do nich na kanał. Jeśli ktoś jest sportowym świrem.
Wysłali mi ostatnio takie koszuleczki. Polecam serdecznie. Widzieliście pewnie też jedną koszulkę z dzikiem. Mam jeszcze jedną, push pull. Bo wracam, mówię, jak widzieliście pewnie postaci, którzy mnie śledzą na Facebooku, jak mnie nie śledzicie, to zapraszam do śledzenia. Wrzucałem ostatnio właśnie takiego pościpa, pościka a propos właśnie paczki, którą dostałem od W G. Pomagają mi wr- wracać chłopaki do treningów, do starej formy wrócić. Zobaczymy, jak to siądzie.
Na co się gapisz?
Bo się trochę diabełek zapuścił. Ale spokojnie. Takim jestem teraz Roadhog, no może trochę mniejszy. <laughs>
A, niesamowity potencjał.
No, taki jeszcze mniejszy niż Torbjorn. Jestem mały, no już nie brodaty, ale niedługo odrośnie.
Napastnicy przybędą za trzydzieści sekund.
Taki mały dwarfik. Dobra, bez pierdzielenia tutaj. <clears throat> Siema, ziomeczku, co tam budujesz? Pomógłbym ci? Chodź, pomogę ci zbudować. Trzeci level zbudujemy. Nie istnieje. Oj, spadłem. Ale damy radę. Dobra, bierzemy się za nich. Roadhog for the win, for the win. Mamy Zeniatkę, mamy Lucio. Mamy dobry team. Mamy spoko team. Szkoda, że mam... Nie, dwóch tanków mamy. Nie mamy depsa. Lel. Nie mamy żadnego D P S-a. To się rzadko zdarza, słuchajcie. Kto tam mi przeskoczył? Się tu przeszedł. O, strzeliłem. Halo? A ty co tu robisz? Lel. No, moja droga. Tutaj mamy kulę naszego pomagiera. Ale spoczko. A ty co się tu czaisz? Co ty się tu czaisz, ty wrotkarz? Uhuhu! Not for dog! Not for dog! Nie dałem wam przepchnąć nawet jednego punktu, tak się będziemy bawić, co? Bawimy się tak? Możemy się tak umówić, koledzy? Sza! O nie! Oj! Dobra, musicie tam pozdychać, bo się koledzy za bardzo rozkokosiliście. Czemu wy nie chcecie zdychać? Hup! Do widzenia! Dobra, wrotkarz. Next you. Pum! Proszę cię, soldier, co ty chcesz działać? Sekunda i cię biorę. O nie! O, kill! Oj, nie zdążyłem go huknąć. Jakbym go huknął, to jeszcze bym zabił mu bota. No, zaczynali, zaczynają puszować. tysiąc trzysta damage, oni dopiero z S P S respa wychodzą. Ja mam, że quality, quality. To będą dobre mecze, też mi się wydaje. Roadhog jest na tyle, że jest w miarę samowystarczalną postacią. No i nigdy za mało tanków w drużynie. Jak wam mówiłem, to jest sezon, w którym jest meta na tanki. Więc tanków nigdy za mało. <clears throat> Ale bardzo mnie to dziwi, że mamy taki team, team, że nie mamy żadnego bohatera ataku. To jest crazy shit. Ten Torbjorn będzie uselessowy strasznie. Znaczy przynajmniej aktualnie. Ciao.
Dziocha. O nie, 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 nie. Dobra, zaraz wam tu się wbijemy, bo się troszeczkę rozkokosiliście też. No siema. No naprawdę będziesz mi tym gównem tu rzucać. Nie trafiłem? To ci niespodzianka akurat. Dobra, diabełek. Jeszcze raz leczenie szybciutkie. No i zjebałem. No teraz to było lamerskie strasznie z mojej strony, że ja się w ogóle tam z ulti nie biłem. Powinienem tam skoczyć. Bo powinienem stać na środku, zacznijmy od tego. Diabeł. Mówiłeś, że jesteś dobry Roadhog, a odwaliłeś takie gówniane gówno. Dziękuję za teleporcik, bardzo przyjemna sytuacja. Kogo tam widzisz? Mnie widzisz? To słuchaj, taka rola magika, że pojawia i znika. Leżeć. Ty, co ty tu robisz, gościu? Dobra, czekaj, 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 przepraszam, ja potem apteczkę, dziękuję bardzo. Zaraz się tu dorwę. Hop. O, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem, chowaj się, heal. Pięknie, heal, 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 potrzebuję leczenia, szybko, dawać, help, help, help. Leżeć. Seria pięciu zabójstw. Czy ja się leczę? Dobra, jest Lucja, która nas leczy. Zbierzmy sobie tego heala. I'm on fire, bitch! Hop! No już te hooki nie są takie O P jak kiedyś. One trochę spadały na dół wtedy. Bardzo łatwo było łapać. A co my tu mamy? Jakiś soldier chyba jest, nie? Hop! O, ale zjebałem! <laughs> Diabełek. Widzę, że się postarałeś. Tak spierdolić to nie każdy potrafi. Nie, nie udało się. Na spokojnie, na spokojnie. Zaraz sobie wyciągniemy. Zaraz ci kurwa wbije południe. Leżeć. Już się za bardzo rozkokosiliście, moi drodzy. Ktoś tu jeszcze podchodzi do mnie? Not for dog, nie ma przejścia. Kurwa, zaraz się was wbije. Zbierzcie się tylko do kupy, to was rozdupię wszystkich. Potrzebuję leczenia. Hop. O, zjebałem. Dobra, zjebałem jednego hooka, ale to się nic nie dzieje. O, siema. Dobra, znika. O nie! Ogłuszenie, najgorzej. Nie ma! Czekaj, czekaj, czekaj! Dobra, ja się podleczę. Gościu! <laughs> O nie! Wjebałem się między czterech albo pięciu typa. Siedzę, nic nie robię, ale jestem jako jedyny on fire. Go Roadhog. O nie, patrzcie, jak się nie mogli sobie radzić ze mną rady w ogóle. Stałem sobie na środku jak ciul.
Ja już myślałem, że pierwszy punkt zajęli, ale nic z tych rzeczy. Dobra, G G panowie. No niestety, jesteście słabi jak but.
Zostało dziesięć sekund.
Znaczy buty. Zależy jaki but. But może być słaby, but może być mocny. Kogo tam znowu widzisz? Ile razy już żeś nas widział? I co ci to dało? To nice, żeś punkcik przejął. Bij wszystkich, nie podejdź pod punkt. Quality. No easy meczyk, easy meczyk. Co tu dużo rozprawiać. Może będziemy mieli play of the game, chociaż to może być takie... No niekoniecznie. A jednak.
Najlepsze zagranie meczu.
<laughs> Easy. Roadhog, easy. Co tam zrobiłem takiego? O, to wtedy. W sumie nic takiego to nie było. To był jeden kill. Ble, dwa kille i play of the game. Nawet niezasłużony, słuchajcie. Celność czterdzieści osiem procent. A co to za... Nie, no dobra, dam. Nie dam sobie. Może kolega dostanie czarta? Nie dostanie. Oczywiście ktoś z naszej drużyny nie da nikomu. Bo czemu by nie? Samolubnym trzeba być. Ciśniemy następny meczek. <clears throat> Graj, szybka gra, szukamy. Mówię, bardzo lubię grać Roadhogiem. Jest taki fun to play. Ojeju, ojeju. Tak szybko znalazło?
Przybywasz na Kingsrow.
Potyczka. To co, jak Roadhog to Roadhog. No i Roadhoga też jest czasami ciężko piknąć, bo to jest jeden z najczęściej pikowanych w sumie tanków. Najłatwiej jest chyba Zarya piknąć. Mało kto nim gra. A jest bardzo dobra. Tylko że to jest taki typowy, no, damage'u super nie zadaje. To jest najczęściej pikowana postać przez cheaterów. Jest strasznie wytrzymała i może cały czas celować w głowę. E, e, cheaterzy to gówno. No, bardzo, bardzo duże, śmierdzące takie. Fuj. Fuj! Ojeju, jak to nie trafiło? Ciekawa sytuacja. Coś to... Myślałem, że to się wróg teleportuje. Mówię, gość, co ty masz w głowie? Tu jakiś ninja. Gdzie ty jesteś, ninja? Macre. O, Macre leży. Kto tu idzie po prawej stronie? A jednak nikt. Myślałem. Tego pierdka małego, tą smugę trzeba chwycić. Zaraz ją dorwiemy. Pokaż nam się, koleżanko. Gdzie ty jesteś? Gdybym ja cię cholera tylko widział, to bym cię dziabnął. Dobra, to złapiemy sobie Kinola. Jeden jest. No panie. O Boże, co się działo? Jak do, do mnie w ogóle latała. <clears throat> Wbijamy. Dorado. Szybko Roadhog.
Wybierz postać.
Mamy Roadhoga. Ciekawe, czy to też będzie taki easy game. <clears throat> O, zobaczmy levele. trzysta dwudziesty trzeci, dwieście dwunasty, sto sześćdziesiąty szósty. U nas się w ogóle poszaflowały strasznie te, te rzeczy. Przed sekundą był pięćdziesiąty level jakiś, ale się zamienił z jakimś sto którymś. Więc mi to bardzo pasuje. Jak najbardziej. No macie spore, ale levele to nie wszystko. Więc przeciwnie to nawet nic.
Apokalipsa to
Idziemy do was, frajerzy. Co ma tu napisane? Junkrat. O lol. From Junkrat. To jest prezent od Junkrata, moja broń. Wow, dopiero się skapnąłem. Ale zajebisty jest ten skin.
Miejsce nadawałoby się idealnie na inwestycje korporacji Wiszkar.
Tak mi się podoba. Będę to powtarzał cały czas. Zresztą już powtórzyłem trzy razy, także. From Junkrat. Bo jeśli nie wiecie, lore... Możecie w ogóle mi napisać, bo myślałem, czy kiedyś nie zacząć może takiej serii, żeby odpowiadać e, lore jakiejś postaci z różnych gier.
Napastnicy przybędą za trzydzieści sekund.
To może mogłoby być też ciekawe. Możecie mi napisać, czy chcielibyście coś takiego, to może w jakimś czasie bym się zajął tym. Może nie najbliższym, ale bym się jakimś takim czymś zajął. To by było w sumie spoko. <clears throat> No chodźcie tu, koledzy. Przyciśniemy was. I będzie po sprawie.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nadchodzą napastnicy. Zatrzymaj ładunek.
dwadzieścia siedem damage'u zaledwie. Popełniłem największy błąd tego, Roadhoga, ale on popełnił jeszcze większy, więc to tyle spoko. Leżeć. Naprawdę? Dobra. No i widzę, że to też nie będzie najtrudniejszy mecz. Ten ich Roadhog jest upośledzony. To, to nice, pięć złotych medali. Że ja nic nie zrobiłem. Zrąbałem. Zrąbałem. Ogólnie jest taka zasada, że jeśli jest Roadhog na Roadhog i ma macie pełne H P, to pozwólcie się złapać Roadhogowi piersi. To jest złota zasada Roadhoga. Wtedy strzelacie, puszczacie hooka na niego, bo jesteście bardzo blisko niego, więc się go nie da nie trafić. I bijecie go z V. Wtedy gościu leży z automatu. Nawet nie musicie go walnąć z V, ale pamiętajcie, że zawsze wygląda combo w ten sposób, że przyciągacie, walicie i od razu walicie z V. To trzeba zapamiętać. To jest zmaksymalizowanie damage'a po prostu na nim. Na Roadhogu.
To nas ochroni.
No kurwa mać, musiałeś poskoczyć? Dobra, my friends.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Yujino Kero kuro! Kurwa! Leżeć. Przypadkiem trafiłem jeszcze. Dodatkowo coś mi tu lata. Stoję na punkcie. Przeżył. Przeżył, przeżył. Dobra, dobiła go Symmetra. Nice, jest dobrze. Trzymają się na punkcie. Co tu mi się tu kar... Co? A co, co pan tam? Co pan tu posz... A kogo my tu mamy na górze? Kto tu tak chodzi sobie po ściankach ładnie?
Dobra, leczmy się. Stoimy, jesteśmy tankiem. Naszym zadaniem jest stanie przy punkcie i zbieranie maksymalnej ilości punktów. Naprawdę? Co ty, gościu, chciałeś tu w ogóle zdziałać? A ty? Ty. Dobra, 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 uspokój się, ninja. Mówiłem, żebyś się uspokoił, po co ci to było? Żeś się naskakał. Yugaraka. Czy serio puściłeś na mnie ulti? Już myślałem. Zdychać. Panowie i panie, naprawdę, szanujmy się, szanujmy się naprawdę, bo ja nie wiem, co to będzie z tego, gdy nie będziemy się szanować. O, o, o. O nie, nie możesz mi leżeć.
Zabity.
No, dwóch zabiliśmy. Spokojnie. Ty, koleżanko, mi tu nie pasujesz. A, bo ona jest ciągnięta przez ten. Pięknie. Seria dziesięciu zabójstw. Nie padamy. Tu jakiś tutaj w ogóle latacz lata. Zaraz się nim zajmiemy, na spokojnie. Chodź tu, koleżanko. Mnie irytuje to, że ty będziesz tak latać. Chodź, Eugene Okejo, jakbym cię... Zdychaj. Nice ulti. Pozdrawiam serdecznie, Bartłomiej. Czekajcie. Patrzcie, patrzcie, jak to się robi. O to chodziło. Z czym do ludzi, gościu? Heal. O, nie mam heala. Dobra, teraz heal. A, na spokojnie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Leżeć. <laughs> Easy.
Zostało sześćdziesiąt sekund.
Easy. Easy, bitch. <laughs> Nice, let's go. Jak nie będę miał tutaj czarta, mam pięć złotych medali. Praktycznie niemożliwe, żebym nie miał
Nie spuszczaj ich z celu.
czarta. Leżeć? Heal? Patrzcie, co robimy.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Dobra, gruby.
Zostało trzydzieści.
Heal z boku. Leżeć. O nie! Dobra, udało ci się mnie zabić! Gratuluję! Dwa zgony, dwadzieścia zabójstw. pięć złotych medali. trzydzieści sekund. Nie przegońcie mnie, chcę mieć złotych medali. pięć! Czas przy celu. czterdzieści osiem sekund. No dłużej, bo mamy w sumie nasza drużyna ma w dupie cel.
Zostało dziesięć sekund.
O, ale ci się niefartownie trafiło, kolego. No, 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 powiedziałbym, że tak średnio. Chodź tu, ptoszek. Dziękuję bardzo. pięć złotych medali, diabeł! Jej! Jej! Największy kill, największe wszystko, let's go! Najlepszy Roadhog w mieście! Ho, ho, hog!
Najlepsze zagranie meczu.
Ja jeszcze jakbym miał zagranie meczu, to już w ogóle bym tak quality graczem, że...
Patrzcie na to! Wyleczone maksymalne obrażenia. Ale w sumie się cały czas... Zabili mi tylko dwa razy, więc nie ma się co dziwić.
Dwóch zabitych.
No dobra, nieźle, nieźle. pięć złotych medali, look at this! I kurwa, mi, mi proszę dawać, pięć złotych! pięć! Go me! Drużyno przeciwna. Patrzcie, jakie mieliście honorowego przeciwnika, najlepszego rozpierdalacza w mieście. Kurwa. Let's go, baby. Let's go. Huh, się podjarałem tym meczem. Był fajny, był fajny, podoba mi się. Patrzcie, to będzie złota broń. To ona będzie złota. To jest sto procent. Patrzcie, jaka jest ładna. Patrz na tego hooka. No jest przepiękny. To będzie złota broń. Ma dopiero osiemset sześćdziesiąt pięć punktów, więc jeszcze będzie trzeba dużo, dużo pozbierać. Ale jesteś moja na sto procent.
Przybywasz na <clears throat> Kings Row.
Roadhog.
Wybierz postać.
To jest dobre, że Roadhog jest zawsze dobry. Nieważne, czy to jest obrona, czy atak. Zarię mamy, fajnie, fajnie tym się szykuje. Teraz dwa heale. Jesteśmy w domu, mamy extra team. No to nice healer. Let's go. Znaczy ja to się nie przejmuję, bo ja to mam auto heala, także spoko. Nawet ma taką kitkę jak ja, patrzcie. Znaczy on ma taką bardziej pedalską, ale okej. Okej. Można wybaczyć. <laughs> Ty jestem trochę chud, troszeczkę, ty, tyle, mało co, ale już niedługo. No, jakbyśmy... Healera, chociaż jednego healera.
To ja.
I będzie gitara. Czy <clears throat> my jesteśmy na ataku?
Pewnie nadal są na mnie źli za skradzione klejnoty.
Tak.
Eee, brakuje mi tej korony.
Uh!
Gotów do działań bojowych.
Kręćmy tym gównem, kręć mi dupą. Dawaj. Go.
Atak rozpocznie się za trzydzieści sekund.
Dłużej mnie to czeka.
Pięknie.
Oczyśćcie umysły. Skupcie się na zadaniu.
No go play już mecz, dziesięć sekund. Nie lubię tej mapy. Bardzo ciężko jest tu...
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Bardzo ciężko jest... Bardzo ciężko. Bardzo ciężko jest tu zająć pierwszy punkt. No spoko, damy radę.
Rozpoczyna się atak.
Nie ma tego złego. Już tam siedzi dziad.
Zdobądź cel A.
Naprawdę? Symetra gdzieś tu przylazła? Das. Coś tam trzeba wyciągnąć zaraz. Dobra, mamy dwa kile.
Bijemy na easy. Patrzcie na to, look at this. Przechodzimy tego. Halo, ziomeczku. Cofaj się, jasne, jasne, uciekaj. Zdąży mnie piknąć! Fuck you! Nice bania, nice bania, piękna bańka! Nice bańka, ojeju. Jakbym pamiętał, na którym mam przycisku mam ustawione. O ty bastionie śmierdzący. No dobra, tak też się bawić. No to jest bastion, to jest bastion, więc nie ma co gadać. No i przyjmujemy punkt, punkt. Pięknie. Nie mam żadnego healera, ale dajemy radę. O, tutaj. No nie, myślałem, że to wdowa, ale nic bardziej mylnego. No czekam na ciebie, Bastion, pokaż się. Nie pokażesz się, no rozumiem, twój wybór. Sam tego chciałeś, dałeś nam eskortować ładunek i go eskorta. No wyłaź. Powinien dzwonek teraz walnąć. Możecie napisać w komentarzu, jaka to była piosenka, jeśli to jest we dwie. Co ją nuciłem przed sekundą. Ktoś tu idzie z boku, coś ci się słyszałem, gościu. Diabełek ma być cały czas na celu. Jestem tankiem, który od tego jest. No let's go, panie i panowie. Co wy się nawet nie staracie tego odbić, widzę. To będzie szybki mecz. Taki spokojny. Siema, co tam? No hejka. Co tam cię słychać?
Dzień dobry.
<laughs> Nice game. Uuu, jaki snajpero.
Znacznik
Aj, dała tego. Heala dostała w ostatniej sekundzie. Jak ją walnąłem. Ty, a ty sobie nie pozwalasz za dużo? No. O, szuszy, szuszy. trzy, dwa, jeden. Dajcie mi chwilę, zaraz go będziemy mogli chwytać. Oj, zjebałem. Patrzcie, jak, jak ona tu blisko, blisko się zapuszcza, cholera. Dobra. O, dałeś mi bańkę, niepotrzebnie. Niepotrzebnie. Mogłeś poczekać sekundę. Nice mur. Biegniemy sobie z tej strony. Siema, co tam? Leżeć. trzy, dwa, jeden. Hup. Do widzenia. Co to za easy match jest w ogóle? Bang! Bang! No, ktoś tu się spina bardzo.
Heal, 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 heal. Easy. Nie wiem skąd, a Bastion, ale dopchaliśmy do końca w ogóle.
Zwycięstwo.
Znowu cztery medale. Ja jestem bogiem Roadhoga. Nawet jak nie chcę być najlepszy, to jestem. No jak to się dzieje? Kocham tą postać.
Najlepsze zagranie meczu.
No coś tam, coś tam nabroi, mój drogi kolego. Pokaż się, pochwal się. Pewnie Shingery, wow, wow, wow. No kieru kure! No to nice, żeś pocisnął. O, ale quality gracz, no nie, wierzę. No easy, easy. Diabeł go. Najlepszy Roadhog w mieście. No co, nie dacie? <laughs> To małpa sobie dała, patrzcie. Na sto procent. Manos. sto to jest milion procent, że on sobie sam dał. No i dobra, słuchajcie, następne złote cztery medale. Coś pięknego, średnia kariera obrażenia, bardzo małe. Ale krótkie mecze to były, także nie ma co ten. Obrażenia wyleczone średnie dwa tysiące czterysta. I słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku z Overwatcha. Pamiętajcie, żeby dać taktyczną łapę w górę i napisać, kogo chcecie zobaczyć w następnym odcinku. A tym razem, tym razem to jest koniec, także trzymajcie się. Do zobaczenia.